Na ulicy w powstańczej Warszawie sprzedawano blaszane orzełki. Zanim dziecko virtuti dostanie, niech orzełkiem.
Poniżał, bił i katował więźniów, doprowadzając ich do śmierci. Zawsze trzymał pistolet albo sznur, których używał do zadawania wymyślnych tortur, a gdy to nie zaspokajało jego chorych ambicji, szczuł osadzonych swoim psem. W dzisiejszym odcinku opowiemy Państwu o akcji, podczas której Armia Krajowa podjęła się zadania likwidacji Franza Bürkla, jednego z najbardziej okrutnych strażników więzienia na Pawiaku. Trzydziestoletni S S Scharführer Franz Bürkl pracę na Pawiaku rozpoczął najprawdopodobniej wczesną jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, gdzie pełnił funkcję Zugführera, czyli dowódcy zmiany, będąc zarazem jednym z zastępców komendanta więzienia. Od samego początku cechował się niepojętym wręcz okrucieństwem, które z całą pewnością wzmagało jego uzależnienie od morfiny. Wszyscy, którzy spotkali Bürkla, byli zgodni co do jednego. Ten człowiek mordował dla własnej satysfakcji. Strzelał do więźniów, wieszał ich w celach, kazał chodzić po rozżarzonym żużlu oraz szczuł psami, w tym przede wszystkim swoim wilczurem o imieniu Kastor. W ciągu dwóch lat działalności na Pawiaku zamordował kilkadziesiąt osób. Były wśród nich anonimowe ofiary, ale również osoby bardzo mocno zakonspirowane, jak major Dionizy Błeszyński, komendant obwodu Armii Krajowej Warszawa-Wola, powieszony przez Bürkla czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Bürkl był nieco mniej aktywny na Pawiaku, co wiązało się prawdopodobnie z oddelegowaniem go do pacyfikacji warszawskiego getta. Na Pawiak wrócił latem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, wznawiając swoje zbrodnicze praktyki względem osadzonych. Ich skala była ogromna, a do działaczy konspiracji regularnie dochodziły grypsy z prośbą o zlikwidowanie psychopaty. Komenda Główna Armii Krajowej nie pozostała obojętna na te wołania i podjęła decyzję o likwidacji Bürkla, co miało zresztą stać się początkiem serii akcji wymierzonych w strażników z Pawiaka. Do wykonania zadania wyznaczono oddział Agat. Miał to być chrzest bojowy dla oddziału, który ostatecznie stał się legendą polskiej dywersji.
Zanim jednak doszło do przygotowania, a następnie realizacji planu, należało przeprowadzić akcję rozpoznawczą. Obowiązek ten spadł na szefa komórki wywiadowczej Agatu, Aleksandra Kunickiego, pseudonim Rajski. Rozkaz, który przyszło mu wykonać, nie należał jednak do najprostszych. Pierwszą poważną przeszkodą był fakt, że Rajski nie otrzymał żadnego rysopisu gestapowca i w pierwszej kolejności musiał się dowiedzieć, jak on w ogóle wygląda. W obliczu tego faktu Rajski podjął decyzję o zasięgnięciu języka u tych, którzy mogli już kiedyś spotkać gestapowca. Z tego też powodu Kunicki skontaktował się z Ewą Praus-Płoską, pseudonim Ewa, której matka oraz siostra były więźniarkami Pawiaka, znały tamtejsze realia oraz osoby funkcyjne. Jednakże mimo chęci niesienia pomocy przez Ewę, Kunickiemu nie udało się zidentyfikować Bürkla. Oczywiście nie zniechęciło to Rajskiego, który zaczął szukać innego sposobu na odnalezienie Bürkla. Postanowił otoczyć Pawiak obserwacją, podczas której zmieniał jej punkty, dzięki czemu dostrzegł systematycznie i punktualnie pojawiającą się w tych miejscach budę, czyli ciężarówkę, w której znajdowali się esesmani i strażnicy ukraińscy. Od razu przyszło mu do głowy, że musi być to zmiana załogi na Pawiaku. Wreszcie dotarł do miejsca, z którego buda rozpoczynała swój codzienny kurs. Miejscem tym była siedziba Gestapo przy Alei Szucha dwadzieścia trzy. Codziennie o godzinie dwunastej czterdzieści pięć ciężarówka wyruszała z dziedzińca siedziby Gestapo w Alei Szucha dwadzieścia trzy, aby alejami Ujazdowskimi, Placem Trzech Krzyży, Nowym Światem, Krakowskim Przedmieściem, ulicą Miodową, Placem Teatralnym, ulicą Bielańską, ulicą Leszno i ulicą Karmelicką dotrzeć na Pawiak o godzinie trzynastej. Dla Rajskiego wszystko stawało się jasne. Straż zmieniała się co dwadzieścia cztery godziny o godzinie trzynastej na terenie więzienia. Następnie ciężarówka, która przywoziła nową zmianę, zabierała tę starą, przywoziła pod Szucha, spod którego wszyscy rozchodzili się do domów. W efekcie rozmyślań Rajski postanowił zaciągnąć wartę około trzynastej trzydzieści na przystanku tramwajowym w Alejach Ujazdowskich, który znajdował się wtedy u wylotu Szucha, by móc obserwować wychodzących gestapowców. Tego dnia jednak nie znalazł pośród nich nikogo, kto zwróciłby jego uwagę. Procedurę postanowił powtórzyć kolejnego dnia. Nazajutrz Rajski zajął to samo stanowisko. Zgodnie z oczekiwaniami buda wjechała do gmachu przy Alei Szucha, z którego w kilka minut później wyszła grupa Niemców, a pośród nich gestapowiec z wilczurem. Wszystko wskazywało na to, że Rajski wpadł na trop Bürkla, którego postanowił obserwować aż do ulicy Marszałkowskiej. Dwa dni później, dokładnie w tym samym miejscu, Kunicki postanowił kontynuować obserwację, by ostatecznie doprowadzić Bürkla niemal pod same drzwi, do narożnej kamienicy przy ulicy Polnej dwadzieścia dwa i Oleandrów. Pies był faktycznie bardzo mocną poszlaką, przemawiającą za tym, że osobą, którą śledził Rajski, faktycznie mógł być Franz Bürkl. Jednakże ten wytrawny działacz dywersji nie mógł pozwolić sobie na to, aby kierować się jedynie intuicją. Rozpoznanie musiało być dokładne, a o pomyłce po prostu nie mogło być mowy.
W tym celu Rajski po raz kolejny postanowił nawiązać kontakt z kimś, kto był na Pawiaku i z całą pewnością widział strażnika owianego ponurą sławą. Tym człowiekiem okazał się młody chłopak, odważny, kontakt z kimś, kto był na Pawiaku i z całą pewnością widział strażnika owianego ponurą sławą. Tym człowiekiem okazał się młody chłopak, odważny, pełen hartu, a przy tym inteligentny i pomysłowy, jak wspominał go Rajski, o imieniu Bogusław Ustabowicz, który wybrawszy pseudonim Żar, przystąpił do rozpoznania.
Już podczas pierwszego rozpoznania chłopak nie miał żadnych wątpliwości.
Pseudonim Żar przystąpił do rozpoznania.
Już podczas pierwszego rozpoznania chłopak nie miał żadnych wątpliwości. Osobą, którą polecono mu śledzić, faktycznie był Franz Bürkl, kat z Pawiaka, na którego polskie podziemie wydało wyrok śmierci.
Z natury przezorny Rajski postanowił dodatkowo zweryfikować informację Żara, aby z czystym sumieniem zakończyć rozpoznanie i przekazać sprawę dalej. W tym celu poprosił o pomoc zakonspirowanego w strukturach podziemia funkcjonariusza policji kryminalnej Ludwika Żurka, pseudonim Żak.
Żak, który miał dostęp do list meldunkowych, mógł potwierdzić wszystkie zgromadzone dotychczas informacje. Przy Polnej dwadzieścia dwa faktycznie mieszkał Franz Bürkl.
Rozpoznanie trwało blisko miesiąc, po którym Rajski zameldował kapitanowi Pługowi wyniki swojej akcji. Teraz nie pozostawało nic innego, jak przystąpić do likwidacji.
Jak wcześniej wspomnieliśmy, do akcji wyznaczono oddział Agat, założony w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przez Adama Borysa, pseudonim Pług, który otrzymał rozkaz sformowania oddziału dywersyjnego.
Oddział miał otrzymać szerokie kompetencje. W wyniku reorganizacji grup szturmowych Szarych Szeregów oddział przejął bowiem zadania organizacji specjalnych akcji bojowych O S A, w których skład wchodziło przede wszystkim wykonywanie wyroków śmierci na niemieckich zbrodniarzach.
Pierwotnie oddział kapitana Pługa nosił kryptonim Agat, co było skrótem od antygestapo, by na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku stać się Pegazem od słów przeciw gestapo. Ostatecznie Pegaz stał się batalionem Parasol, czyli znaną wszystkim ikoną polskiej dywersji.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Agat składał się z trzech plutonów. Pierwszy pluton kryptonim P E T, drugi pluton kryptonim Brawi, trzeci pluton kryptonim Ryś.
Do akcji mającej na celu zamach na życie Franza Bürkla oddelegowano pierwszy pluton Agatu o kryptonimie P E T, na którego czele stał Jerzy Zborowski, pseudonim Jeremi.
Na miejsce przeprowadzenia akcji wybrano rejon ulic Marszałkowskiej i Litewskiej, stanowiących niejako środek stosunkowo krótkiej trasy Bürkla prowadzącej z jego mieszkania przy ulicy Polnej do pracy. Ustalono, że z domu wychodził przed godziną dziesiątą, by następne trzy godziny spędzić w gmachu przy Alei Szucha, gdzie prawdopodobnie wypełniał jakieś obowiązki administracyjne, skąd o trzynastej, jak to ustalił Rajski, miał wyjechać na Pawiak.
Miejsce, w którym planowano przeprowadzić akcję, nie należało do wymarzonych. Mimo wczesnych godzin Marszałkowska była ruchliwa i nie brakowało na niej Niemców.
Tym niemniej uznano, że mimo wszelkich niebezpieczeństw jest to najlepsze miejsce do przeprowadzenia akcji, która podparta elementem zaskoczenia zyskała wystarczające szanse na sukces w oczach dywersantów.
Do wykonania zadania wyznaczono jedynie sześciu ludzi. Wspomnianego przed chwilą Jeremiego, czyli Jerzego Zborowskiego, dowódcę akcji oraz pierwszego wykonawcę wyroku na Bürklu. Na drugiego wykonawcę wyznaczono Lota, czyli Bronisława Pietraszewicza. Ubezpieczeniem i sygnalizacją zajęli się Eugeniusz Schilberg, pseudonim Dietrich, i Henryk Migdalski, pseudonim Kędzior. Kierowcami odpowiedzialnymi za sprawny odskok byli nikomu nieznany kierowca oraz Józef Nowocień, pseudonim Konrad, do akcji z batalionu Zośka. Ponadto w akcji uczestniczył Żar, który w obliczu braku Rajskiego, zajętego już w tym czasie rozpracowywaniem innych zbrodniarzy, jako jedyny doskonale wiedział, jak wygląda Bürkl. Wszyscy byli dobrze uzbrojeni. Wyposażenie w obliczu braku Rajskiego, zajętego już w tym czasie rozpracowywaniem innych zbrodniarzy, jako jedyny doskonale wiedział, jak wygląda Bürkl. Wszyscy byli dobrze uzbrojeni. Wyposażenie akowców stanowiły trzy pistolety konspiracyjne granaty. Innymi słowy, stały arsenał polskich grup dywersyjnych. Ponadto uruchomiono kontakty ze szpitalem ujazdowskim, do którego miano odwieźć ewentualnych rannych.
Akcję pierwotnie wyznaczono na piątego września, jednakże nie odbyła się ona ze względu na absencję Bürkla. Przesunięto ją więc o dwa dni później, czyli siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. O dziewiątej czterdzieści akowcy pojawili się na wyznaczonych stanowiskach.
Już na początku doszło do zmiany, która wzbudziła pewną konsternację. Na miejsce akcji nie dotarło zamówione B M W. Na szczęście zamiast niego dywersanci otrzymali wóz Opel Olympia, który prowadził wspomniany wcześniej Józef Nowocień, pseudonim Konrad. Dywersanci odetchnęli. Akcję można było kontynuować.
Tym samym Jeremi oraz Żar stanęli na rogu Marszałkowskiej i Oleandry, podczas gdy drugi wykonawca, Bronisław Pietraszewicz, pseudonim Lot, stanął przy przystanku tramwajowym znajdującym się przy ulicy Marszałkowskiej i ulicy Litewskiej.
Henryk Migdalski-Kędzior, który osłaniał akcję przy Litewskiej i Marszałkowskiej od strony Placu Unii Lubelskiej, schował się w pobliskiej bramie. Z kolei Eugeniusz Schilberg-Dietrich ulokował się po drugiej stronie Marszałkowskiej, mając za zadanie osłonę ulicy od strony Placu Zbawiciela. Dywersanci zamknęli więc wszystkie możliwe drogi. Ponadto w miejscu koncentracji zaparkowano samochody. Innymi słowy, Polacy byli gotowi do przeprowadzenia akcji.
Mimo dobrze przemyślanego rozlokowania żołnierzy, warunki do przeprowadzenia akcji od samego początku były bardzo trudne, ponieważ na ulicy po prostu roiło się od Niemców.
W pobliżu narożnika Alei Piłsudskiego Armii Ludowej zatrzymały się dwa motocykle z sześcioma niemieckimi policjantami. Z kolei na przystanku przy ulicy Litewskiej stał kilkuosobowy niemiecki patrol w towarzystwie polskich policjantów granatowych.
Jakby tego było mało, od placu Unii Lubelskiej wjeżdżały właśnie dwa tramwaje, w których dostrzec można było niemieckich żołnierzy.
W momencie wjazdu tramwajów, a była to godzina dziewiąta pięćdziesiąt osiem, Żar wskazał Jeremiemu cel zamachu, który właśnie wychodził z domu przy ulicy Polnej. Czymś, co na ułamek sekundy ostudziło zapał dywersantów, było towarzystwo Bürkla, którego nie stanowił spodziewany wilczur, lecz żona z dzieckiem.
Nie stanowiło to jednak okoliczności łagodzących, akowcy zbyt dobrze pamiętali o wszystkich zbrodniach popełnionych przez gestapowca. Na rozmyślania nie było zresztą czasu. Jeremi czym prędzej przystąpił do akcji.
Gdy Bürkl znalazł się na Marszałkowskiej, Jeremi również ją przeciął, by w tym samym momencie, gdy Niemiec wejdzie w ulicę Litewską, wraz z lotem strzelić mu w plecy. Strzały okazały się celne, a Bürkl padł od kul. Na dźwięk strzałów Marszałkowska stała się jedną wielką strzelnicą. Niemcy momentalnie zorganizowali się w trzech punktach: na przystanku, w tramwajach i za narożnikiem Alei Piłsudskiego.
Na szczęście dobrze zorganizowana grupa ubezpieczeniowa zniwelowała zagrożenie. Błyskawicznie za plecami Niemców pojawił się Kędzior oraz Dietrich, którzy poczęstowali okupantów ogniem.
Seria z P M u wystrzelona przez Kędziora położyła trzech policjantów, a reszta uciekła za tramwaj. W tym samym czasie Dietrich wydobywa swój karabin zmyślnie ukryty w futerale na skrzypce i strzela do zaskoczonych Niemców, którzy schronili się za tramwajem.
Lot, któremu wrogie kule niemal smagały ciało, wydobył z kieszeni gestapowca dokumenty jako dowód wykonanego zadania. W tym samym czasie z ulicy Litewskiej nadbiegli esesmani, których ogniem ze swojego szmajzera przywitał Jeremi.
Nastąpił odwrót. Dietrich rzucił jeszcze pod tramwaj Filipinkę i pod osłoną wybuchu wszyscy wycofali się do samochodów, które od razu ruszyły z miejsca akcji. Podczas minięcia motocyklistów Jeremi jeszcze raz ich ostrzeliwuje, być może kilku raniąc. Auta Polaków pomknęły Piłsudskiego, Polną, Noakowskiego i Emilii Plater w kierunku Wspólnej, gdzie nastąpiło ostateczne zakończenie akcji.
Cała akcja trwała tylko dziewięćdziesiąt sekund i zakończyła się pełnym powodzeniem polskiego podziemia. Zabito nie tylko Bürkla, ale również od siedmiu do nawet dziewięciu Niemców, nie wspominając o rannych. Polskie podziemie obyło się bez strat własnych. Byłoby to oczywiście niemożliwe, gdyby nie doskonały wywiad przeprowadzony przez Rajskiego, wysoka sprawność polskich żołnierzy, jak i również wykorzystanie elementu zaskoczenia.
Skutki akcji były tylko pozytywne. Niemcy byli wstrząśnięci, a więźniowie Pawiaka mogli odetchnąć. Reżim więzienny zauważalnie zelżał. Co więcej, nie odnotowano żadnych akcji represyjnych. W każdym razie kolejne dni upływały znanym cyklem. Łapanki i egzekucje dalej się odbywały, niczym nie różniąc się od okresu poprzedzającego akcję.
Co prawda w dniu przeprowadzenia akcji odnotowano egzekucję trzydziestu więźniów, jednakże większość historyków uważa, że byłaby to reakcja zbyt szybka. Polskie państwo